I tu numer trzydzieści siedem jest to właśnie zwrotnica. Ja tej zwrotnicy w ogóle nie używałem do rozjazdów. Ja wszystko przesuwam ręcznie. Nie chciało mi się tego składać, ale sobie złożyłem. Tutaj mam... O, będę musiał lokomotywą odjechać, żeby wam to pokazać. Muszę drabinę złożyć, jak i podnośnik złożyć. O, drabina złożona. I wam pokażę ten rozjazd, tylko muszę włączyć do prądu. I tu właśnie tu jest ten zwrotnica, tak? Ja to miałem tylko tutaj. To trochę rozjadę. O. I tak właśnie wygląda ta zwrotnica. O, to jest, ja go zrobiłem jako prowizorkę. Przymocowałem, ale tory zmieniam sobie sam. Sam sobie zmieniam tory. Rozjazd ręcznie. A to sobie przymocowałem tylko taką prowizorkę tutaj. I tak to wygląda. Ja tego w ogóle nie montowałem. Jest numerem trzydziestym siódmym. Kamienie wzniesienia, jak zrobić samemu, jakieś kamienie pozbierać. Jak przymocować, jak kleić, pomalować. Porady ogólne. Tu drobny żwirek, kamyki. Elektrowóz Wielkiej Brytanii. Na zachodzie Kanady. Kanadyjska kolej. O, i tu mamy, będziemy mieli potem pierwszą część domku z balkonem. I jeszcze raz pokażę te kamienie. Jak zrobić samemu.